Dobra, siemano widzowie, próba numer trzy już. Yy, sorry, że nie nagrywałem tak długo, sorry, że nie pokazałem wam niespodzianki, pokażę w inny dzień. Ym, I sorry, że wcześniej nie nagrałem, po prostu na początku miałem w szkole, później z kolegami gadałem, później nie wiedziałem, co nagrać, nie chciało mi się, bo nie wiedziałem. No to, yy, to jest próba numer trzy i dzisiaj będę pokazywać triki z piłką i z koszykówką. Jestem na dworze. No to poczekajcie, pokażę wam takiego trika, ale mm, ale no znaczy nie śmiejcie się, nie, nie róbcie tam, bo może mi się nie, nie wyjść za pierwszym razem. To zrobię pauzę. Okej, widzowie, już nie wiem, czy dobra kamerka. Dobra, to wam pokażę, widzowie. Nie wiem, czy dobra. Dobra, pokazuję. Nie udało mi się, widzowie, jeszcze raz. Poczekajcie, widzowie. Pokażę wam to perfekcyjnie. Czekajcie. Rozbieg. Nie no, muszę perfekcyjnie wam to pokazać. Czekajcie. No kurde, no. Czekajcie. Jeszcze nie. Matko Jezu. Czekajcie, widzowie. Musi mi się udać. Jeszcze się nie udało. Udało się tylko byle jak. No. Czekajcie. Czekajcie, widzowie. Nie reagujcie na to. Dobra, teraz może mi się uda. O, udało mi się! Udało mi się, widzowie. Nie wiem, czy widzieliście. Spróbuję jeszcze w to. O, udało mi się! Dobra, widzowie. To był pierwszy trik na dzisiaj. Idę pokazać wam teraz jakiś inny z koszą, z koszykówką albo z czymś. Dobra, czekajcie. Dobra, widzowie, teraz wymyśliłem jeszcze z piłką. Zrobimy, spróbuję, jeżeli nie zdążę, to nagram z tego drugą część. Yy, pięć, pięć nagram z piłką nożną i pięć z koszykówką. Spróbuję. Dobra. To widzowie, ja się przygotuję i robimy przywroty.
Dobra, widzowie, jestem. Próbowałam to dobrze jakoś ustawić. Może jest. Czekajcie, dobrze ustawię. Dobra. Robimy przewrotki, widzowie. Takie trzy przewrotki. Ale muszą być udane. Bez czasu. Dobra, jeden. Nie wiem, czy wy teraz widzicie? Widzicie. Nie wiem, czy zaliczyć. Powiedzmy, zaliczamy. Takich pięć przewrotek. Dobra, trzy, cztery i pięć. Dobra. Pięć. Ła, to się nie udało. Za daleko rzuciłem. Ała, cholera jasna. Woła. Nie rachuj się. Kurde. Nos mnie boli. Jak robiłem przewrotkę, jak tak rzucałem, to akurat rzuciłem nisko i akurat nogą odbiłem i mi tak w nos wleciało. Tak jakoś, widzowie. Tak, tak i tak i w nos mi bolało. Da się radę. Ostatnio. Dobra, mamy pięć przewrotek. Dobra, mamy to. Messi. Dobra, mamy ich, widzowie. Teraz będą triki z... E, jeszcze nie wiem, pomyślę. A zimno. Okej. Okej, widzowie, już wiem. Będziemy teraz podbijać sobie z trawy i walić z pierwszej. A później już wiem, nagram, że wybijam wysoko i na główkę. Ale nie tak wysoko, bo mnie będzie głowa boleć. Tylko czekajcie, ustawię. A nie, tutaj nie ustawię, bo będę przecież walić z pierwszej i to nie będziecie piłki widzieć. Tu ustawię. Dobra, mam nadzieję, że mamy dobrą kamerkę, widzowie. Zrobię jeszcze tak, żeby nie spadło. Co tu z mrówka? Proszę, żeby w mrowiska akurat nie zrobiłem. Bo mrówki wejdą i dupa będzie. Dobra, jesteśmy.
To, widzowie, to będę miał dużo prób, żeby walić. Nie jedna, takich dwie, dwie, widzowie. Za pierwszym na, będę miał dużo takich prób. Bo na przykład but mi się ślizgał piłka albo jakoś. Kurde, to się nie liczyło. Dobra, za to, że ja już się uczyłem tego, to zróbmy trzy. Czekajcie, widzowie, to będzie trudne, wiecie? A po co czapkę sobie wezmę? Spokojnie. Dobra. Teraz nie widzicie tej piłki, ale zaraz będziecie widzieć. Dobra. Jedna się udało. Nie zależy, żeby mocno, ale robię tam jak umiem. Dobra, teraz będzie mocno. Próbuję. Przybliżę się. Nie chcę, ja chcę z pierwszej, nie chcę, żeby się odbijało. Ta piłka jest taka twarda. To jest, to jest, widzowie, piłka ekstra klasa. Nie wiem, czy widzicie? Tu taka ekstra klasa. Taka. Taka kolorowa. To wygląda jak mundial. Jak Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ale to nie jest, dobra. Dawaj, widzowie, robimy to. Jeszcze dwie. Jak się odbija, to nie. Bo to będzie za łatwe. Na tym chyba nam... Nie no. Na tym zajmie nam drugo najwięcej czasu raczej. Bo na ostatnim zajmie nam dużo czasu, widzowie. Jeszcze nie wiem, ale wymyślę coś trudnego. Dobra. Widzowie, teraz nie widzicie tej piłki, ale wykopnąłem to bardzo daleko. Jakieś dwadzieścia trzydzieści metrów? Czekajcie, widzowie! Dobra, jestem! Sorry, daleko wykopnąłem. Kurde, nie, nie szczekaj, Kiki, czy tam psie. Kiki to jest pies mojego sąsiada. Tam sąsiadki.
A! O, dobra! Na ostatnie mogę mieć podbijanie. Yy, ile razy? Nie wiem. Dobra, widzicie? Kurde, widzowie, sorry. Tak długo. A to ślizga mi się cały czas. Kurde, no matko jedna. Dajcie znać w komentarzach, czy już byliście u spowiedzi, bo ja już byłem u spowiedzi. Kurde. Ja nie patrzyłem, ile mamy subskrypcję, słyszałem, że dwadzieścia, więc niedługo albo dzisiaj, raczej niedługo. Nie, czyli tak jutro? Albo dzisiaj, no nie wiem, mogę nagrać piosenkę, bo obiecałem na dwadzieścia. Sorry widzowie, ale to będzie chyba trudne. No, no. Jezu, ile można czekać? Może kiedyś zrobimy eksperyment, że Pepsi czy tam kole i Mentosy. Więc oglądajcie kanał, bo może będzie tak kiedyś. Nie. Teraz moi widzowie nie widzicie? Już idę. Jak coś to fajnie i nie fajnie, nie fajnie, że na tym, co teraz nagrywam, że nie widzicie mojego ekranu, tylko to, to mogę tylko do piętnastu minut, więc to jest niefajnie. A fajnie, że jak nagrywam ekran, a nie widzicie tego yy, normalnie, tylko ekran, to mogę nagrywać do ilu chcę chyba. A ja o tym nie wiedziałem, dlatego nagrywam do piętnastu minut i będę teraz nagrywać yy, rzeczy, które są dłuższe, na przykład dorsy. Ale najgorsze jest to, że już hard mode yy, nie ma. Je, są tylko na prywatach, a ja prywata nie mam. Jedynie do kolegi mogę. Jedynie mogę z kolegą grać i sam, na prywacie. Nie! Widzowie.
Jezu. Pi, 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 pi. Czekajcie, spokojnie, spokojnie. Zaraz odpalamy kogoś tam Lewandowskiego. U, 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 u! Dobra, zaliczam to. Nie chcę już więcej robić tego. Za długo będzie trwało. A teraz nie muszę przestawać, nie przestawiać kamerki. Od razu inne. Teraz na główki. Tak cztery razy. Albo nie. Kurde. Wy tego nie widzieliście. To będę robił tu. Na wprost. Dobra, jeden. Mam nadzieję, że to widzicie. Bo ja nie ustawiłem tak wysoko. Nie no, chmury widzicie, więc wysoko. A! Ja teraz by normalnie co chwilę robię by na główki, ale ja, ja muszę wprost, a nie w bok. Dobra. Nie wiem, czy widzieliście, ale mi się udało. Jeszcze dwa. Szybko, bo muszę do piętnastu minut nagrać. I następny odcinek będzie z koszykówką. Dobra, trzy. Nie. Trzy. Dobra. Jeszcze jeden. Mamy. Cztery. To ostatnia rzecz, widzowie. To czekajcie. Nie widzicie mnie teraz? Czekajcie. Cicho. Okej, czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie, to już pa, albo, to już pa, bo do piętnastu minut to pięć, pięć sekund, pa, to pa, widzowie, nagram w tamtym filmiku, pa. Pa.